Witajcie, ja nazywam się Klockowy Jedi i w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was gazetkę. Zobaczymy, co przygotowało wydawnictwo Blue Ocean, bo to jest pierwsza gazetka ze Star Wars od Blue Ocean, bo Blue Ocean teraz jakby będzie produkować wszystkie gazetki, wcześniej to był Egmont. No i tak, w, w gazetce znajdziemy Snowspeedera, kartę limitowaną dwa droidy, tylko tutaj jest, więc no, rzadka w miarę, pewnie będzie można jeszcze gdzieś dorwać na Allegro, ale to tam, oraz jedną saszetkę. Ja akurat nie zbieram tych kart, ale zawsze taka jedna saszetka to spoko jest, żeby zobaczyć przynajmniej, jak one wyglądają. Ok, więc odpakujmy. Ok. Magazyn. No, na okładce Poe Dameron wraz ze swoim droidem B B osiem. Jeszcze jest tutaj informacja, że Snowspeeder ma dwadzieścia osiem klocków Lego. Zobaczmy, co tu mamy ciekawego w magazynie. Taki przeglądzik zrobimy. Widzę, że zaczyna się komiksem, dosyć długim komiksem. Tutaj widzę, że reklamują karty Lego Star Wars. Tutaj dalsza część komiksu. Komiks, komiks. Widzę, że plakat Snowspeedera. Na końcu jeszcze pokażę wam, jak on tak wygląda. Tutaj dołącz do ruchu oporu. Tutaj reklamują plakat, le, znaczy przepraszam bardzo, gazetkę Lego City. No też mo można wyczytać, że saszetka z kartami Lego Star Wars. Tutaj coś dla dzieci, czyli do bazy marsz, który dojdzie pierwszy szturmowiec bodajże. Tutaj reklamują zestawy z bitwy o Hoth. Mi się osobiście tak średnio podobają te z tymi strzałkami jakby. Tutaj jak zbudować Snowspeedera, którego sobie zaraz obejrzymy. Tutaj Luke Skywalker, krótszy komiksik na pół strony. Tutaj kto jest szybszy. I tutaj konkurs, który możemy wygrać takie oto zestawy. Czyli mikromyśliwiec A-Wing, ruch oporu, atak myśliwcem X-Wing i pojedynek w bazie Starkiller. Ok, tutaj kolejny numer ukaże się osiemnastego lutego. Możecie się spodziewać też wtedy recenzji na kanale. I tutaj jeszcze reklamują, że będzie Parker w magazynie z Hidden Side. No i nowe wydanie magazynu Lego Ninjago. Dobra, to zaraz widzimy się po przerwie, jak zbuduję Snowspeedera. W zasadzie to po cięciu. Dobra. Dobra, ale zanim zobaczycie Snowspeedera, to przyjrzyjmy się bliżej karcie droidów. Statystyki ma tak. Rzadkość występowania trzydzieści pięć, Poziom emocji dziewięćdziesiąt siedem. Oj, tu trochę chyba tak trzeba było. Efekt karty sto jeden. I tutaj jeszcze wartość wymiany osiemdziesiąt osiem. Osobiście jak kolekcjonowałem te karty, to jakoś nie zwracałem uwagi na statystyki. Zresztą mamy, że są, że ta karta limitowana jest z ruchu oporu, czy z rebelii. To jest chyba akurat rebelii, herb. No, dobra. Teraz jeszcze tu plakat chcę pokazać, który był dostępny w tym egzemplarzu. Ok, teraz się przyjrzymy się bliżej Snowspeederowi. Osobiście, co mi najbardziej przeszkadza, to to, że nie można go ustawić tak prosto. A jednak można. <laughs> No bo osobiście jak tak ustawiałem, to mi jakby non-stop się tak przechylał. Ale to nie wiem, czemu tak mi się wyda... Nie wiem, czemu się tak przechylał akurat. Ale można go ustawić prosto. <laughs> Dobra. Co do samego Snowspeedera. Osobiście najbardziej, co mi się podoba, to te przeźroczyste elementy oraz pomarańczowe. Bardzo spoko, jak chcecie na przykład ten, co emituje kokpit, to jest najlepszy moim zdaniem element. Całościowo no nie jest najgorszy, też jakoś nie jest super najlepszy, bo jak mi się wydaje, to Snowspeeder nie był tak prosto, tylko bardziej tak wykrzywiony w dół. Ale to już trudno. Na pewno jest lepszy od tego Snowspeedera, co był <laughs> w poprzedniej gazetce. Bo to to już było w ogóle, znaczy nie poprzedniej już, dawno była dosyć ta gazetka, ale to już mniejsza o to. Okej, mamy jeszcze paczkę kart. Nie wiem w ogóle, jakie to są karty, są rzadkie, ale mamy tak. siedemdziesiąt dziewięć kart postaci, dwadzieścia osiem błyszczących kart, dwadzieścia siedem kart All Stars, osiemnaście kart komiksowych. Osobiście chciałem ją trafić, bo ta komiksową, bo wydaje mi się, że ona jest jakaś fajna. osiemnaście kart pojazdów, osiemnaście kart puzli, karty specjalne. cztery karty, no, ale padła mi bateria w telefonie, więc dokończmy to. Skończyliśmy chyba na tych kartach specjalnych. To są cztery karty na dwudziestolecie, dziesięć kart pojazdów, jedna w co piątej saszetce. No zobaczymy, co ciekawego dropnie nam z tej saszeteczki. Dobra. Okej. Agent oddziału Inferno. Może tak będzie lepiej, będę pokazywać. Agent oddziału Inferno. Gorliwa Ray. Tu jest jakaś taka niespodziewana przesyłka. O, to niesamowite, a właściwie co to jest? <laughs> I ostatni, przedostatnia karta. Wysportowany hat. Wydaje mi się, że to będzie jakaś karta specjalna, ale zobaczmy. Ulala!
Ciekawa karta. Mistrz i uczeń. Yoda i Luke. No nie wiem, jaka to jest karta. Nie wiem, czy to jest ta błyszcząca. Jak ktoś się na tym zna, to możecie napisać w komentarzach. Okej. To dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Gazetka, no nie najgorsza, zwłaszcza, że tyle dodatków dostajemy. No więc jeśli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. A ja się z wami żegnam. Siema.